Nie boją się, choć pojadą do kraju, w którym wciąż trwa wojna domowa. Dwadzieścia sieradzkich pielęgniarek zgłosiło się do akcji humanitarnej. Będą pomagać w szpitalach w Libii. Małgorzata Balcerzak od trzydziestu sześciu lat pracuje jako pielęgniarka. Cały czas na izbie przyjęć. Dlatego jest pewna, że poradzi sobie w Libii.
Czego ja się spodziewam? No, <laughs> czegoś najgorszego, czyli w zasadzie dużo rannych, dużo po prostu zachorowań, no, takich różnych wypadków, ran otwartych. No, właściwie to jest kraj wojny.
Na pierwszy apel Polsko-Libijskiej Izby Gospodarczej w Sieradzu odpowiedziało dwadzieścia sióstr. Jedna już wylądowała w Misracie z trzema koleżankami z całej Polski. Ale potrzeby są ogromne. Pozostałe panie na spotkaniu dowiedziały się, jaka jest aktualnie sytuacja w Libii.
Brakuje lekarzy, brakuje specjalistów w określonych dziedzinach. My będziemy mieli na pewno wkrótce pełne informacje lekarzy, jakich specjalności brakuje. Ale brakuje pielęgniarek, brakuje instrumentariuszek, brakuje wykwalifikowanych pielęgniarek do pracy w oddziałach anestezjologicznych.
Sieradzkie pielęgniarki zdają sobie sprawę, że w Libii może być niebezpiecznie. Mimo to zgłosiły się do udziału w akcji humanitarnej.
Nie, nie boję się pojechać. Jest to wyzwanie faktycznie, jest obawa na pewno, ale dlaczego byż, dlaczego by nie? Trzeba po prostu spróbować.
Sprawdziłyśmy sobie to wszystko w internecie. Okazało się, że nie jest to takie groźne, jak wygląda. No i, no i postanowiłyśmy, że złożymy C V.
Kiedy zgłaszały chęć udziału w akcji, wiedziały, że robią to za darmo. Odzew zaskoczył organizatorów.
Myślę, że tutaj pani zauważyła coś, co jest niezwykle cenne i czym my też byliśmy bardzo pozytywnie zdumieni, bo pierwsze komunikaty, które były dotyczące misji, mówiły wyraźnie o wyjeździe na zasadzie wolontariatu.
Ministerstwo Spraw Zagranicznych zdecydowało jednak, że pielęgniarki otrzymają brutto osiem tysięcy siedemset złotych. Każda z pań pojedzie do Libii na dwa tygodnie. Akcja potrwa do grudnia, więc można zgłaszać się do Polsko-Libijskiej Izby Gospodarczej w Sieradzu.